Cześć, witaj, z tej strony Zakopiec. Dzisiaj chciałem nawiązać do filmu, który ostatnio opublikowałem, mianowicie mówiliśmy o wtyczce do WordPressa, która zabezpiecza nas przed spamem. Tutaj nagrałem film, link masz pod spodem do tego, jak zainstalować i dlaczego wybór padł na tą wtyczkę. Dlaczego y, została użyta do budowy strony, do zabezpieczenia i jest w fazie testów. No, na swoim blogu opisałem tą wtyczkę, wrzuciłem, wrzuciłem też ten film poprzedni, no i teraz chcemy zobaczyć po prostu, jak ona się sprawuje, co, co zrobiła do tej pory, no i jak ją można też dodatkowo ustawić. Ale oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do zaznaczenia dzwonka, żeby być na bieżąco z filmami, które wrzucam. A teraz przejdźmy już do naszego WordPressa, do mojej strony. Zobaczmy, co tam ta wtyczka zdążyła zdziałać przez te parę dni. Zainstalowaliśmy tę wtyczkę, która miała walczyć ze spamem. Jej zalety to między innymi to, że nie potrzebuje captchy, czyli nie potrzebujemy przepisywać y, czegokolwiek y, przy logowaniu, przy komentowaniu i tak dalej. Ta wtyczka ma pozwolić nam walczyć ze spamem, czyli no, ograniczać dostęp jakichś botów, różnych spamerów i tak dalej do naszej strony, do naszego bloga. No i dzisiaj chciałem troszkę powiedzieć na temat konfiguracji tej wtyczki, a także pokazać, czy działa. Tutaj autorzy zapewniają nas, że jest, jest uniwersalną wtyczką, blokuje adresy I P, można zarządzać na przykład próbami na minutę, czas przeglądania, zarządzać białą listą adresów I P, tak? Jest kompatybilna z wielojęzyczną siecią WordPress, jest kompatybilna z różnymi wtyczkami typu cache, cache, które pozwalają nam przyspieszyć stronę i jest kompatybilna z różnymi wtyczkami takimi do subskrypcji, do mailingu, do jakichś innych rzeczy, która po prostu, które są po prostu niezbędne nam często na stronie. Przede wszystkim ma chronić formularze rejestrowania, formularze komentarzy i tak dalej. I ma swoją wersję Pro, tak? Ma swoją wersję Pro rozbudowaną. Dodatkowo autor zachęca do, do kontaktu ze sobą, ponieważ chce być na bieżąco, jakie problemy widzimy, jeżeli używamy tą wtyczkę, to po prostu możemy pisać do niego. Często się okazuje, że specjalnie pisze pod jakieś potrzeby, coś tam modyfikuje, żeby ta wtyczka spełniała nasze oczekiwania. Jest też w wersji oczywiście bezpłatnej, w takiej podstawowej. Ostatnio instalowaliśmy tutaj, no i przyjrzyjmy się, jak to wygląda na dzień dzisiejszy w naszym panelu. Jesteśmy w kokpicie, tak? I jak widzimy, od ostatniego czasu jakieś siedemnaście komentarzy wylądowało.
I zobaczmy, tak, jakie to są komentarze. No, jak już widać, komentarze to raczej spamowe, wszędzie mamy linki, tak, po chińsku, nie po chińsku i tak dalej. No, tutaj widać, że typowo. <laughs> Hej, dzięki za post. Fajnie, nie? No i widać, że tutaj trochę tych linków spamowych wpadło. Natomiast y, najciekawsze, zwróć uwagę, że najwięcej ich wpadło do posta o wtyczce antyspamowej, tak? To jest ciekawa rzecz. Tak jakby automaty szukały właśnie takich, takich y, miejsc. Spam nie zawsze jest niewskazany. Też w innym filmie opowiem o tym, kiedy warto pozwolić spamerom troszkę podziałać po naszej stronie, ale to w innym filmie. Dodaj się do subskrybentów, to będziesz na bieżąco, też się dowiesz o tym, jak to wykorzystać na swoją korzyść. A przechodząc teraz do wtyczki, tak, przechodzimy tutaj w kokpicie do wtyczki i mamy kilka zakładek, które tutaj są. Pierwsza to jest takie generalne, generalne ustawienia. Na tą chwilę zostawię to na domyślnych ustawieniach. Tutaj jedynie w tych ogólnych, tak, włączyłbym protection, czyli zabezpieczenia były wyłączone dla tych userów, którzy są zalogowani, tak? Nie ma sensu, żeby ona jakoś tam starała się ich blokować, tak? To tutaj i zapisujemy te zmiany. OK, potwierdzone jest. Następna zakładka to jest bezpieczeństwo. Tak, i tutaj mamy dodatkowe ustawienia, jak automatyczne blokowanie. Na razie tego nie będę yy, zmieniał. To też zostawię na razie w spokoju, bez, bez zmiany ustawień. Przejdziemy do WordPressa i tutaj w WordPressie ustawię blokowanie czy ochronę formularza do logowania, odzyskiwanie hasła, rejestracja i komentarz. No to mają takie ważne rzeczy. To warto uruchomić i zobaczymy, czy po paru dniach te komentarze zostaną, zostaną jakby zablokowane. I tutaj są różne jakieś dodatkowe formularze. Jeżeli korzystamy, jeżeli korzystamy z tego pluginu, no to wtedy możemy bronić, włączyć. Tak samo dla Jetpacka, jeżeli korzystamy tam z formularza Jetpacka, no to tutaj trzeba to wtedy zaznaczyć. Ja nie korzystam na razie, więc tego nie zaznaczam. Membership, Czyli dla użytkowników. Tutaj, jeżeli też korzystamy z tych pluginów, tak, to tutaj mamy opcję do zaznaczania ochrony. Na razie z tego nie będę korzystał. Inne również podobnie. Jeżeli korzystamy z tych pluginów, to tutaj możemy wykorzystać tą wtyczkę do ochrony tego, tak? To będzie bardzo interesujące, ponieważ będę chciał to uruchomić u siebie na stronie, więc tę wtyczkę będę chciał uruchomić u siebie, więc to mi się przyda, dlatego wybrałem tą wtyczkę do ochrony antyspamowej. Tutaj na razie mam ustawiony tak mail, na który mają przychodzić wszystkie poinformowania o jakichś próbach logowania, atakach i tak dalej. Tutaj mamy wszystkie płatne jakby dodatki, które można wykorzystać, to warto sobie, warto się zapoznać z tym jeszcze. Między innymi bardzo ważny do WooCommerce'a, do sklepu, tak? No i raporty, czyli informacje na stronie, co się działo, tak? I widzimy, że tutaj Chiny zaatakowały i został tylko jeden atak jakby yy, no, zabezpieczony. Natomiast jak widzimy, komentarzy pojawiło się siedemnaście. Większość komentarzy, jak już mówiliśmy, wylądowało w artykule na temat wtyczki antyspamowej. No i teraz zobaczymy, czy te nowe ustawienia, które zrobiliśmy, takie podstawowe, pozwolą ochronić troszkę naszą stronę, nasz blog. Jak widzimy, na razie komentarzy nie przybywa, więc zobaczymy, czy, czy działa. No i, i to tyle na dzisiaj. Z tej strony Zakopiec. Dzięki za oglądnięcie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i subskrypcji informacji, które tutaj wrzucam. Wtedy będziesz na bieżąco z wszystkimi informacjami, które poruszam na swoim blogu. Także pozdrawiam Cię, trzymaj się. Na razie.